Cześć! W ostatnim odcinku przedstawiałem Wam Shelly Plus One Mini, a dzisiaj mamy jego starszego brata, czyli Shelly Plus One. Ten moduł, jak na starszego brata przystało, ma znacznie mocniejszy przekaźnik elektromagnetyczny, ponieważ ma 16 A. Posiada również wsparcie dla urządzeń łączących się przez Bluetooth, czyli na przykład pilota albo czujnika do drzwi i okien. W tym większym modelu mamy również możliwość dokupienia dodatkowej nakładki, ale tą nakładkę, która się tutaj znajduje, omówimy sobie w osobnym materiale, ze względu na to, żeby ten materiał nie był zbyt długi. Przejdźmy do unboxingu naszego urządzenia i zobaczmy, jak wygląda opakowanie z każdej ze stron. Jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze urządzenie oraz to, które będę prezentował w kolejnym materiale, to dostarczyła je firma Wizro Electronic, oficjalny partner Shelly w Polsce. W opakowaniu znajduje się nasz moduł. Jak widzicie, ma on tutaj możliwość sterowania prądem AC, czyli prądem przemiennym, albo prądem stałym DC. Również możemy zobaczyć, że ten przekaźnik, tak samo jak jego mniejsza wersja, posiada wejścia z jedynką oraz z zerem, czyli jest to przekaźnik beznapięciowy. Posiada on również złącze SW pod przyciski fizyczne oraz wejście na przewód fazowy i neutralny. W opakowaniu oprócz naszego modelu znajdziemy instrukcję obsługi. W instrukcji znajdziemy różnego typu rodzaje podłączeń. Na rysunku pierwszym mamy sterowanie prądem przemiennym od 110 do 240 V. Przewód fazowy podłączamy do fazy, ale również ten przewód idzie do SW, czyli do naszego przełącznika fizycznego i na podstawie fazy przełączamy stanem naszego urządzenia. Przewód neutralny podpinamy do wejścia N, natomiast do jedynki dostarczamy prąd i ten prąd po zamknięciu obwodu przez nasz moduł będzie wychodził na zerze. W przypadku 12 V sytuacja wygląda trochę inaczej. Oczywiście na jedynkę dostarczamy prąd, obwód zamknięty, wychodzi ten prąd na 0, ale różnica jest w samym podłączeniu, ponieważ tutaj dostarczamy 12 V do dedykowanego wejścia 12 V, do L dostarczamy masę i w tym przypadku, jeżeli chodzi o przełącznik fizyczny, to tą masą zarządzamy, kiedy ma się nasze urządzenie uruchamiać lub wyłączać. Mamy tutaj też trzeci rysunek, ponieważ to urządzenie dodatkowo może sterować prądem stałym w zakresie od 20 do 240 V i w tym wypadku ten prąd stały dostarczamy do wejścia N, natomiast do wejścia L dostarczamy masę i tak samo masą sterujemy przez SW. Natomiast tutaj już standardowo, czyli do jedynki dostarczamy nasz prąd, później obwód jest zamknięty i prąd wychodzi na 0. Mam na myśli, że nasz przekaźnik elektromagnetyczny się uruchamia, tworząc ten samym obwód zamknięty i łącząc ze sobą jedynkę i 0. Maksymalny prąd, który możemy podłączyć na to wejście, to jest prądu przemiennego 240 V lub prądu stałego 30 V i nie należy przekraczać tych wartości. W tym pudełku oprócz standardowej instrukcji mamy również instrukcję, w jaki sposób podłączyć nasze urządzenie do Shelly Smart Control i to wykonamy sobie również w tym odcinku. Na spodzie naszego urządzenia mamy jeden przycisk. Ten przycisk służy do parowania. Żeby przełączyć nasze urządzenie w tryb parowania, należy go przytrzymać przez 5 sekund. W tym miejscu natomiast znajdują się porty, do których będziemy wpinali naszą nakładkę. Nasze urządzenie na swojej obudowie posiada zaczepy, którymi będziemy zaczepiali naszą nakładkę. Ale to Wam pokażę w kolejnym filmie. I omówmy sobie jeszcze raz podłączenie przewodów, ale już podpiętych. Czyli mamy tak, przewód neutralny wpięty w N, później mamy przewód fazowy, ten czarny, to jest oczywiście fazowy przychodzący. Później mamy przewód SW, czyli od naszego przycisku, to jest również przewód fazowy i on się zmienia w momencie, kiedy zmienia się stan na naszym przycisku. Kolejną opcją, którą tutaj mamy, jest jedynka. Do jedynki musimy dostarczyć jakiś prąd. Ponieważ nasza żarówka działa na 230 V, to tutaj doprowadzamy przewód fazowy. I 0 to jest przewód fazowy wychodzący do naszej żarówki. Do żarówki oczywiście musimy też podłączyć przewód neutralny. Jeżeli chodzi o wejście 12V, to zgodnie z instrukcją zostawiamy je puste. Ponieważ ten przełącznik jest również beznapięciowy, oznacza to tyle, że my musimy dostarczyć mu jakieś napięcie. My tutaj akurat stosujemy 230 V ze względu na to, że ta żarówka tyle obsługuje, ale w tym module równie dobrze moglibyśmy zarządzać na przykład oświetleniem LEDowym 12V, ponieważ on obsługuje do 30 V prądu stałego. I w takiej sytuacji podłączalibyśmy tutaj zamiast przewodu fazowego 12 V, a na wyjściu 0 podłączalibyśmy już nasz pasek LEDowy. Co ważne, do tych 12 V moglibyśmy też bezpośrednio piąć nasz moduł, co pokazywałem na instrukcji podłączenia. Natomiast jeżeli chodzi o zastosowanie takiego modułu, to oczywiście oprócz żarówki, którą tutaj prezentuję, Moglibyśmy go użyć na przykład w garażu do otwierania bramy. Więc jeżeli macie na przykład bramę garażową, która daje możliwość podłączenia urządzenia, gdzie na podstawie zwarcia dwóch przewodów możemy otwierać lub zamykać bramę, to możemy spokojnie użyć to urządzenie. W takich bramach garażowych też często na wyjściu mamy możliwość wyciągnięcia silnika 24 V. A skoro mamy te 24 V również tutaj możliwość podłączenia, to moglibyśmy wtedy wykorzystać prąd, który generuje nasz silnik od bramy garażowej i wykorzystać po prostu ten prąd do zasilania naszego modułu. Ponieważ ten moduł i ten, który prezentowałem w ostatnim filmie, są wersją z plusem, czyli obsługują Bluetooth, to możemy też wykorzystać do naszej bramy garażowej czujnik otwarcia drzwi i okien i on na podstawie styku naszego modułu razem z magnesem będzie nas informował, czy brama jest otwarta, czy zamknięta. W obu tych modułach możemy tą funkcję wykorzystać. A jeżeli lubimy zamykać nasz garaż pilotem, a nie mamy takiej funkcji, to po Bluetoothie możemy również połączyć nasz pilot i na podstawie pilota zamykać lub otwierać naszą bramę. Innym rozwiązaniem na wykorzystanie tego modułu jest na przykład rolety zewnętrzne, które działają radiowo i tam działają na zasadzie przycisku dzwonkowego. Ponieważ tam zazwyczaj jest tak, że masa jest połączona albo przewód fazowy, to również moglibyśmy to tutaj wykorzystać. Ale w takiej sytuacji musimy dodatkowo ustawić na naszym urządzeniu timer, który będzie wyłączać nasze urządzenie po jednej sekundzie. Trochę więcej możliwości zastosowania naszego modułu omówię w kolejnym filmie, gdy będę prezentował dodatek do naszego modułu. Nasz moduł został już podłączony do prądu i możemy teraz włączać lub wyłączać, ale dodajmy go również do aplikacji Shelly Smart Control. W tym celu otwieramy sobie naszą aplikację i teraz w prawym dolnym rogu naciskamy plusik. Wybieramy dodaj nowe urządzenie. Wybieramy łączność przez Bluetooth. Zaznaczamy nasze Shelly Plus One. Dajemy następny. Tutaj nie musimy nic zmieniać. Przechodzimy do opcji dodaj urządzenie. Chwilę czekamy. W tym miejscu wpisujemy nazwę naszego urządzenia. Możemy też tutaj wybrać jedno z dostępnych zdjęć, albo możemy zrobić sami zdjęcie, klikając Upload Pictures. Ja zostawię zdjęcie, które jest zaznaczone i klikam Next. Wybieramy pokój, do którego chcemy dodać nasze urządzenie i klikamy Save. Znów musimy chwilę poczekać. Urządzenie się nam dodało, ale nie jest aktywne.
Naciskamy przycisk, tym samym aktywując urządzenie. Możemy też chwilę poczekać albo wyłączyć i włączyć ponownie aplikację. Wchodzimy sobie w nasze urządzenie, wchodzimy sobie w koło zębate w lewym dolnym rogu, wybieramy wersję oprogramowania sprzętowego i klikamy aktualizuj. Znów klikamy aktualizuj i chwilę czekamy. Nasze urządzenie zostało zaktualizowane. Omówimy sobie teraz wszystkie funkcje, które znajdują się przy naszym module. Oczywiście na dole mamy możliwość włączania i wyłączania. W prawym górnym rogu możemy zmienić nazwę oraz zdjęcie, które wcześniej ustawiliśmy. Po lewej stronie natomiast znajdują się powiadomienia i tutaj będziemy dostawali alerty. Kolejną opcją jest dziennik aktywności. Jeżeli chodzi o dziennik aktywności, rejestruje on włączanie i wyłączanie. Następną opcją, która znajduje się po lewej stronie, jest zegar, czyli timer. Timer umożliwia nam wyłączanie naszego urządzenia po określonym czasie. I tutaj już wspomniałem przypadek, kiedy to może być dla Was przydatne, czyli na przykład w przypadku bramy garażowej albo na przykład bramy wjazdowej. To może zróbmy sobie taki przykład odnośnie tej bramy wjazdowej, przesuwnej lub dwuskrzydłowej, czyli po sekundzie od uruchomienia nasze urządzenie będzie miało się wyłączyć. I ustawmy tutaj czas na 1 sekundę, czyli ustawiamy automatyczne wyłączanie. Klikamy sobie zapisz i teraz nacisnę przycisk, który będzie odzwierciedlał uruchomienie i jak widzimy, po sekundzie on się automatycznie wyłącza. Możemy tutaj w opcjach również ustawić, żeby na przykład co 5 sekund sam się uruchamiał, czyli teraz będzie się samoczynnie uruchamiał po 5 sekundach od wyłączenia, a będzie się wyłączał po sekundzie. I zobaczcie, jak to wygląda. Liczy nam te 5 sekund. I tak to będzie działać w kółko. Ok, nasz timer możemy sobie wyłączyć. Żeby wyłączyć timer, należy odznaczyć funkcję automatycznego wyłączenia. Jeżeli chcemy również odznaczyć automatyczne wyłączenie, to również odznaczamy i zapisujemy. Pamiętajcie, że obie te funkcje należy osobno zapisać. I przechodzimy do kolejnej rzeczy, jakim jest harmonogram. Jeżeli chodzi o harmonogram, to klikamy sobie tutaj dodaj harmonogram i wybieramy dni tygodnia, w których będzie nas interesowało, żeby nasze urządzenie się włączało lub wyłączało o określonej porze. Tutaj jest zaznaczone od poniedziałku do niedzieli, ale możemy również wyjść w opcje bardziej zaawansowane i wybrać sobie tutaj konkretne miesiące, w których to będzie funkcjonowało. Po zaznaczeniu dni tygodnia, które nas interesują, klikamy następny. W tym miejscu musimy wybrać godzinę, która będzie nas interesowała. Wybierzmy sobie tutaj 4 minuty po północy Oprócz czasu, który tutaj mamy, możemy również zaznaczyć, że coś ma być o wschodzie słońca. I tutaj mamy możliwość dodatkowych ustawień, bo możemy ustawić na przykład, że to ma być przykładowo 10 minut po wschodzie słońca albo 10 minut po zachodzie słońca lub przed 10 minut przed zachodem słońca lub przed wschodem słońca. Oczywiście możemy tutaj również godzinę albo możemy zaznaczyć 0 minut, czyli wtedy będzie się od razu, jak jest ustawiony wschód słońca lub zachód, wykonywała nam czynność. Mamy też opcje zaawansowane. Opcje zaawansowane pozwalają dokładniej ustawić czas, czyli na przykład, że to ma być 4 minuty. Tutaj ustawiamy godzinę, która nas interesuje, a poniżej mamy jeszcze możliwość ustawienia sekund, czyli mamy ten czas po prostu bardziej rozszerzony. Ja sobie wrócę do godziny, bo te podstawowe ustawienia mi w zupełności wystarczą. Klikamy następny. Wybierzmy akcję, która nas interesuje, klikamy dodaj. Tutaj mamy możliwość od razu, czy ma się nasza żarówka włączyć, czy też wyłączyć. Mamy też możliwość poniżej odwrócenia jej stanu po jakimś czasie. Dajmy sobie przykładowo 3 sekundy, czyli skoro mam wyłączoną, to dam, że się ma włączyć, a po 3 sekundach ma zmienić swój status. Dajmy sobie zapisz, znów zapisz. Zedytujmy tylko tutaj czas, ponieważ 5 minut już pominęło, więc ustawmy sobie, że się ma wydarzyć 6 minut po północy. Dajemy zapisz. Sprawdzamy, czy nasz harmonogram jest uruchomiony i jak widzimy, jest uruchomiony. Teraz musimy po prostu poczekać. I jak widzimy, nasza żarówka się uruchomiła, a po 3 sekundach sama zgasła. Tak wygląda harmonogram. Takich harmonogramów możemy też stworzyć więcej, w zależności od tego, co nas interesuje. Ja sobie harmonogram usuwam, ponieważ nie będę z niego korzystać. Kolejną opcją, którą tutaj mamy, są działania. Jeżeli chodzi o działania, to najprościej będzie to opisać tak z grubsza, bo ja z tej opcji zbytnio nie korzystam, ale chciałbym, żebyście wiedzieli, jak ona wygląda. Wprowadzamy tutaj nazwę. W kolejnej opcji wybieramy czas startu i zakończenia, w której to będzie obowiązywać. Następnie wybieramy, kiedy ma zostać wywołana nasza akcja, czyli tutaj jest do wyboru przełącznik włączony. I ostatnią rzeczą, którą musimy tutaj skonfigurować, jest podanie naszego adresu URL, który będzie uruchamiany, gdy przełącznik będzie na on. Ja z tej opcji nie korzystam, więc jej zbytnio bardziej Wam nie będę opisywać. I przechodzimy do kolejnej opcji, czyli dodatkowe urządzenie peryferyjne. Jeżeli chodzi o to dodatkowe urządzenie, no to tak jak już Wam wspominałem, będziemy je omawiać, ale w kolejnym materiale. I przechodzimy do następnej opcji, a następną opcją są skrypty. Tutaj możemy tworzyć własne skrypty.
Albo możemy też korzystać z gotowych skryptów, otwierając bibliotekę. Następną opcją są sieci i tutaj mamy Wi-Fi 1, a tutaj mamy Wi-Fi 2. Możemy stworzyć sobie drugie Wi-Fi 2 w momencie, kiedy na przykład nasze Shelly Plus 1 mogłoby się na przykład łączyć Shelly Plus Plug S, czyli nasze urządzenie nadaje sieć Wi-Fi, a nasze Shelly Plus 1 będzie się łączyło z tym zamiast bezpośrednio z routerem. Oczywiście taka sama sytuacja może być Shelly Plus 1 Mini, czyli nasze urządzenie może tworzyć jako bramkę Wi-Fi dla tego urządzenia. I tutaj mamy punkt dostępowy, który musimy skonfigurować. Jeżeli chodzi o SSID, czyli nazwę naszej sieci, to jej nie zmieniamy. Nie mamy takiej możliwości, ale po odznaczeniu opcji sieć otwarta mamy możliwość tutaj wpisania hasła. Hasło powinno mieć co najmniej 8 znaków i to jest hasło do sieci Wi-Fi. Całość oczywiście zapisujemy i nasze urządzenie teraz zaczęło nadawać sieć bezprzewodową. Poniżej mamy opcję przedłużacz zasięgu. Ta opcja to nic innego jak repeater do sieci Wi-Fi, który zostanie stworzony z naszego urządzenia. Tą opcję uruchamiamy. Tutaj jest wymagany restart naszego urządzenia, czyli ponowne jego uruchomienie. Chwilę musimy poczekać. Nasze urządzenie uruchamia się ponownie i w sieciach bezprzewodowych pojawiło się nam nasze urządzenie, z którym możemy się połączyć. Po połączeniu, jak widzicie, jesteśmy połączeni z naszą siecią i działa to całkiem sprawnie, bo nawet film bez problemów się odtwarza, ale ta funkcja jest zrobiona po to, żeby urządzenia z marki Shelly, jak na przykład Shelly Plus Plug S, żeby łączyło się bezpośrednio z naszym urządzeniem, kiedy nie ma dostępu do routera. Kolejną opcją, która się tutaj znajduje, jest wychodzące gniazdo sieciowe. I tutaj możemy włączyć łączność SSL dla linków wychodzących, czyli mamy po prostu certyfikat SSL. Następną opcją jest chmura. Chmura jest standardowo uruchomiona i daje dostęp nam do naszego urządzenia z dowolnego miejsca na świecie. Gdybyśmy wyłączyli chmurę, to tylko działając w sieci lokalnej będziemy w stanie go uruchamiać lub wyłączać. Następną opcją jest Bluetooth i tutaj możemy sobie uruchomić naszą bramkę. Ok, i ja sobie już uruchomiłem naszą bramkę Bluetooth. I ostatnią opcją, która się tutaj znajduje, jest MQTT. MQTT przyda Wam się, jeżeli korzystacie z Domoticza lub innego systemu, który wspiera tą funkcjonalność. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o Home Assistanta, to nie ma konieczności korzystać z MQTT, ponieważ Home Assistant ma od razu wbudowany moduł, który pozwala na bezpośrednie połączenie. I pomimo, że ja tak naprawdę dopiero włączyłem ten moduł, to w moim Home Assistancie na pewno już jest komunikat, że zostało odszukane nowe urządzenie, które mogę podłączyć do mojej sieci. A jeżeli chodzi o pozostałe systemy, od Smart Home, no to tutaj możemy skonfigurować sobie nasze połączenie. Ja z tego nie będę korzystać. I przechodzimy do następnej opcji, czyli ustawienia aplikacji. Pierwszą opcją, którą tutaj mamy, to jest możliwość wybrania rodzaju urządzenia. Głównie się to stosuje w przypadku urządzeń, które mierzą energię. W przypadku naszego modułu będzie to zupełnie zbędne, więc sobie zostawiamy inne. Następną opcją jest blokada PIN, czyli dodatkowe zabezpieczenie. Z tego również nie będę korzystać. Tutaj poniżej mamy synchronizację nazwy pomiędzy urządzeniem a nazwą podaną w aplikacji. Wyświetlanie stanu wejścia. Jeżeli chodzi o wyświetlanie stanu wejścia, to możemy tutaj zobaczyć na dole teraz taki wskaźnik. On jest cały czas czerwony, ponieważ my włączamy i wyłączamy bezpośrednio na aplikacji. Ale jeżeli użyjemy do tego przycisku fizycznego, to zobaczymy, że nasz stan się zmienił i teraz jest czerwony. Ten stan określa wartość naszego przełącznika fizycznego, czy on jest uruchomiony, czy wyłączony. I ostatnią opcją, którą tutaj mamy, czyli możemy wykluczyć nasze urządzenie z globalnego dziennika aktywności. I przechodzimy do następnej opcji, czyli udostępnianie. Jeżeli macie członka rodziny, któremu chcielibyście udostępnić urządzenie tak, żeby mogło też w swojej aplikacji Shelly Smart Control kontrolować Shelly Plus One, to wystarczy tutaj wpisać jego adres e-mail i zostanie do niego wysłane zaproszenie do korzystania z aplikacji Shelly Smart Control. Przechodzimy do następnej opcji, czyli ustawienia. I pierwszą opcją z góry jest tryb Eco. W tym stanie nasze urządzenie będzie pobierało mniej prądu. Zmiana tego stanu również wymaga ponownego uruchomienia naszego urządzenia. Następną opcją, która się tutaj znajduje, są ustawienia wejścia-wyjścia. I zjedźmy sobie na dół, żeby omówić najpierw te opcje. Tutaj mamy cztery opcje do wyboru. Pierwsza opcja to jest opcja, która spowoduje, że jeżeli będzie zanik prądu, to nasze urządzenie uruchomi się jako włączone, czyli gdy jest zanik prądu i prąd wróci, to nasze urządzenie, czyli w tym wypadku żarówka, uruchomi się. Druga opcja spowoduje natomiast, że nasze urządzenie uruchomi się w trybie wyłączonym, czyli nasza żarówka nie będzie świecić. Trzecia opcja natomiast pamięta stan naszego urządzenia sprzed zaniku zasilania i w takim samym stanie uruchomi nasze urządzenie. A czwarta opcja steruje naszym urządzeniem w zależności od przycisku, czyli jeżeli jest tak jak teraz przycisk uruchomiony, to gdyby był zanik prądu, to nasze urządzenie uruchomi się jako włączone, czyli nasza żarówka wtedy by świeciła. Najlepszą opcją tutaj do wyboru jest albo jako wyłączone, albo jako pamiętający stan sprzed zaniku zasilania. Ale wróćmy sobie do opcji powyżej i tutaj mamy pierwszą opcję. Pierwsza opcja działa na zasadzie takiej, że nasz przycisk zawsze jak jest w tej pozycji, to żarówka jest włączona. Wiem, że teraz nie świeci, ale ona wtedy jest włączona, a gdy jest w dół, to jest wyłączona. Co to oznacza? Że jeżeli teraz sobie naciśniemy, to nic się nie stanie, a jeżeli naciśniemy w tą stronę, to wtedy się żarówka uruchomi. Czyli zawsze przycisk do góry będzie oznaczał, że żarówka jest włączona, a przycisk na dół, że jest wyłączona. Jeżeli zmienimy sobie status teraz, to nic się nie stanie. Dopiero do góry zostanie uruchomiona. I to jest ważne, żebyście zapamiętali, że do góry jest włączona i wyłączona, bo zaraz to zmienimy. Opcją, którą tutaj możemy zaznaczyć, pamiętajcie, że trzeba to zapisać, czyli zapisujemy nasze ustawienia. OK, i nasze ustawienia już tutaj widzimy, że są zapisane. I teraz pewnie pamiętacie, że w dół mówiłem przed chwilą, że jest wyłączona. A teraz nasza żarówka w dół się uruchamia, a do góry się wyłącza. To nie oznacza, że nasza żarówka teraz zmieniła swój tryb działania i teraz jest na odwrót, a zmieniło się to, że każda zmiana naszego przycisku powoduje odwrócenie stanu żarówki. Czyli jeżeli jest teraz włączona, to do góry wyłączymy, na dół włączymy, ale jeżeli sobie wyłączymy i teraz klikniemy do góry, to również się uruchomi. I teraz mamy tak jak było wcześniej, czyli do góry włączanie, na dół wyłączanie. Tylko że każda zmiana statusu powoduje, że nasze urządzenie na odwrót przełącza naszą żarówkę. I ostatnią opcją, która się tutaj znajduje, pozwala nam na to, żeby nasz przycisk był całkiem odłączony. Czyli teraz po zapisaniu tych zmian nasza zmiana przycisku zupełnie nic nie powoduje. Możemy tylko uruchamiać i wyłączać bezpośrednio z aplikacji. Natomiast u góry przy ustawieniach wejścia-wyjścia mamy do wyboru, czy nasz przycisk jest monostabilny, czy bistabilny. Tu akurat mam przycisk, który jak widzicie zatrzymuje się w danej pozycji, czyli on jest bistabilny, ale gdybyśmy mieli na przykład przełącznik dzwonkowy, który odbija, tak jakby po naciśnięciu wraca do swojej pierwotnej pozycji za każdym razem, to wtedy sobie tutaj zmieniamy na przycisk i dla przycisku monostabilnego mamy dwie opcje. Pierwszą opcją, którą tutaj mamy, to już została omówiona, czyli przycisk całkowicie nie działa. A druga opcja zachowuje się w ten sposób, że teraz uruchomimy i nasz przycisk powinien odbić, ale on nie odbija, bo to jest przycisk bistabilny. Przełączamy sobie ręcznie. Teraz jak włączę do góry, to nasza żarówka zmienia stan. Znowu odbijamy do góry i nasza żarówka się uruchamia. Ja sobie tutaj zmienię na przełącznik, ponieważ to jest zwykły przełącznik i ja lubię tą opcję, żeby do góry zawsze było uruchomione, a na dół wyłączone. Ok, i zmiany mamy już zapisane i przechodzimy do kolejnej opcji. I kolejną opcją, którą tutaj mamy, jest włącz wprowadzenie. Jeżeli chodzi o włącz wprowadzenie, to to się odnosi do naszego przycisku, czyli nasz przycisk teraz działa, a jeżeli sobie wyłączymy tą opcję, to jak widzicie, nasz przycisk zupełnie nic nie robi. Kolejną opcją, którą tutaj mamy, jest odwrócenie logiki. Na razie nie uruchamiam tej opcji, ponieważ do góry Wam mówiłem, że się uruchamia, a na dół wyłącza. Jak sobie odwrócimy tą logikę, to teraz do góry się wyłącza, a na dół się włącza. Do góry wyłącza, a na dół włącza. Czyli odwróciliśmy tą logikę. Jest to przydatne w przypadku na odwrót założonego przycisku. Następną opcją jest nazwa naszego urządzenia, czyli możemy tutaj wpisać własną nazwę urządzenia i pod tą nazwą urządzenia będzie on również identyfikowany w Home Assistancie. Następna opcja, wersja programowania sprzętowego, omawiałem już wcześniej. Później mamy lokalizację geograficzną i ważne jest, żebyście mieli prawidłowo ustawioną lokalizację geograficzną, jeżeli będziecie chcieli korzystać z harmonogramu, bo inaczej on nie będzie działać prawidłowo. Następną opcją jest ponowne uruchomienie, czyli restart, przywrócenie ustawień fabrycznych, czyli reset i ostatnią opcją są informacje o urządzeniu. I w ten sposób omówiliśmy wszystkie funkcje, które są dostępne w Shelly Plus One. W kolejnym odcinku omówię Wam dodatek, który możemy podpiąć do naszego urządzenia i zobaczymy, jakie wtedy są dodatkowe opcje. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym materiale.